Słuchajcie, łatwo nie było. Dzień dobry, dzień dobry. Witam na kanale Wajtold Ping Pong dla każdego. Dzisiaj ciekawy filmik, bo zamówiłem trenażer do treningu bez sparring partnera. Przyszedł w takiej oto obudowie. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Spróbujemy to otworzyć. Więc mamy tutaj nóżki. Przypuszczam, że tutaj są śruby. Otwieramy. Tak jest. Zestaw do zamocowania, czyli takie dwa uchwyty z nakrętkami. Tych nakrętek są dwie, dwa ramiona i raz, dwa, trzy, cztery, piąta i szósta. Tutaj będzie jedna, przypuszczalnie tu druga, a te dwie to wchodzą z boku. Przechodzimy do deski. Deska fajnie zapakowana.
Naklejona folia. I co my tu mamy? Normalnie naklejone <coughs> 8 okładzin z gąbką na drewnianą deskę, a na całość przyklejona jest folia ochronna. Tutaj ją można odkleić, a na razie nie będziemy tego robić. W środku instrukcja do zamocowania. Widać, że może też być ten trenażer zamontowany na takim wyższym stojaku, na takim stojącym uchwycie, czyli on niekoniecznie musi stać na stole. No i co? Spróbujemy to skręcić. Wszystko wchodzi po prostu tutaj. Łapiemy za bok i przykręcamy uchwyty. Więc montaż jest banalny. Tu przychodzi w ten otwór jedna śrubka z nakrętką, tu przychodzi druga. Wkręcamy. One są po to, żeby jak wejdzie ta deska, żeby ją unieruchomić tymi tutaj zakrętkami. Całość wchodzi do nóżki. Pokazuję w ten sposób i tutaj mamy zakrętkę. Uch, spadła. Jeszcze raz. O, w ten sposób mocujemy to na sztywno, na wzdłuż. Druga identycznie. Jak już mamy te dwa uchwyty, to spróbujemy złapać je w deskę.
Spróbujemy to złapać gdzieś tak w połowie. W ten sposób. Na razie na próbę, bo robię to pierwszy raz. Drugi uchwyt z drugiej strony. O. Ja bym to dał odwrotnie. Właśnie, żeby to było z tej strony. Teraz sprawdzę, czy to jest równo przymocowane. No nie jest. No i mamy to. Tak to wygląda. Tu są cztery śruby, które trzymają w ramionach tą deskę. Tu jest nakrętka, która trzyma całość razem w stojaku i z drugiej strony jest dokładnie to samo. Mamy 6 okładzin. Na każdej była folia, którą ściągnąłem. Wyglądają na solidne. Nie wiem, jaka to jest jakość tych okładzin, ale do treningu powinny wystarczyć. No i ten stojak można regulować pod kątem można go ustawiać albo tak, albo pionowo, albo lekko do góry. Stawiamy go na koniec stołu i spróbujemy przetestować.
Tak jak pokazuję, że trafię na dolną kafelkę, piłka leci tu górną, wraca.
Podsumowując, urządzenie jest dość wymagające. To znaczy wymaga dużej wprawy, poćwiczenia, tak samo jak ćwiczą sportowcy. Nie można sobie po prostu położyć i zacząć odbijać. Piłka leci w różnych kierunkach, często takich, że w ogóle się nie spodziewamy. Nie ma mowy o jakiejkolwiek regularności na początku, czy backhand, czy forehand. Wymusza na nas przyjmowanie nienaturalnych pozycji, co może nam trochę popsuć technikę, więc urządzenie wymaga już pewnych umiejętności. Jeżeli mamy tą technikę już opanowaną, to nic nam się złego nie stanie. Natomiast w początkowym etapie, jeżeli zaczniemy na tym urządzeniu ćwiczyć, to możemy się nabawić złych nawyków, które potem będzie ciężko zlikwidować. Piłki odbijają się z różną siłą, to znaczy tak jakbyśmy odbijali na ścianie w tenisa ziemnego. Jeżeli przyłożymy większą siłę, to ta piłka bardziej leci na nas, więc musimy się na tych nogach dobrze poruszać, zanim zaczniemy na tym urządzeniu ćwiczyć, mieć dobrze opanowany backhand i forehand. I to wcale nie znaczy, że od razu będzie nam się dobrze na tym odbijało. Urządzenie ustawione na stole niestety ma taką wadę, że możemy lekko tylko przebijać, gdyż jak uderzymy z dużą siłą, to piłka poleci nam bez odbicia się na naszej połowie poza stół, a nie o to nam chodzi. Raczej chodzi nam o to, żeby regularnie tą piłkę przebijać i ćwiczyć regularność. Na razie nie ma o tym mowy, bo piłki nam lecą albo poza stół, albo w różnych kierunkach.
Jeżeli jest postawione to urządzenie na stole, to musimy celować w górne okładziny. Jak celujemy w dolne, to piłka po odbiciu leci nam prosto do siatki, więc plusem z kolei tego urządzenia jest to, że wymaga ono celności, a celność jest ważna w tenisie stołowym, bo jeżeli się nauczymy trafiać w konkretne miejsce regularnie, to potem w meczu nam to zaprocentuje. Te okładziny dają dziwne odbicie, ale można się do tego przyzwyczaić. Wymaga to jednak sporo pracy, sporo regularności. Ja próbowałem sobie to urządzenie ustawiać poza stołem, na podwyższeniu. Wtedy trochę lepiej jest, bo nie trzeba aż tak bardzo celować w tą górę, można celować w środek i te piłki wracają. Natomiast nie polecam tego urządzenia osobom początkującym, raczej takim już średnio zaawansowanym, które już mają nawyk prawidłowego odbicia wykształcony, ukształtowany, nie zrobią sobie krzywdy. Osoby początkujące mogą sobie po prostu tym trenażerem zaszkodzić. Plusem jest cena w około 300 zł, więc nie jest to dużo w porównaniu z robotem. Natomiast nie ma porównania do robota. Robot wysyła piłki regularnie, w konkretne miejsce, z różnymi rotacjami. Także możemy sobie fajnie ułożyć i forehand, i backhand. Natomiast tutaj nie wiadomo, czego się spodziewać. No, z drugiej strony możecie powiedzieć, że to fajnie, bo jak się gra z przeciwnikiem, to też nie wiadomo, jak on nam zagra. Musimy być przygotowani na różne ewentualności. Pełna zgoda, ale tak jak powiedziałem, nie dla zawodnika początkującego, tylko dla takiego, który już coś potrafi. To tyle, jeżeli chodzi o to urządzenie. Ja jestem z niego zadowolony. Myślę, że przyda mi się ono. Jeszcze jedna rzecz, ono się przydaje na pewno przy nauce serwisu, bo możemy zaobserwować, co się dzieje z piłką, jeżeli nadajemy tej piłce boczne rotacje. Możemy sprawdzić, czy ona odskakuje w lewo, czy w prawo. Jeżeli tego urządzenia nie mamy, no to czasami nie wiemy, czy ten nasz serwis jest efektywny. A tu od razu widać, gdzie ta piłka leci i co z nią się dzieje. Także do nauki serwisów, obserwacji, rotacji jak najbardziej i myślę, że następny mój filmik będzie o tym, jak nadawać boczne rotacje i jak obserwować, czy piłka leci w odpowiednim kierunku. Wspierajcie ten kanał, dajcie suba, łapkę w górę, żeby nie przegapić następnego odcinka. Piszcie komentarze, może też mieliście takie urządzenie, może mieliście z tym urządzeniem styczność, macie jakieś swoje wnioski, chętnie się ze mną podzielcie i możemy na ten temat wymienić się swoimi spostrzeżeniami. Pozdrawiam i do następnego.